A to już dzień dobry, tak?
A ty? O, <laughs> dobra.
Kocham cię.
Właśnie nie chciałem mówić, kocham cię.
Dobra.
Dzień dobry.
Kocham cię. <laughs> Przed państwem. <laughs>
Bękarty stand-upu.
Ale czekam się przedstawić przecież.
No to dzień dobry, kocham cię. Przed wami e, bękarty stand-upu.
Nie, Karol Modzelewski.
Ale ty pokazujesz, czy ja mówię?
Lot. Ja pokazuję. Przed, przed, przed wami. I ty mówisz?
Ja się przedstawiam. Dobra, okej.
Mhm, Karol Modzelewski i Lotek.
<clears throat> Okej, dobra.
I ja mówię, czyli? I razem. Bękarty stand-up.
Karty stand-upu.
No.
<clears throat> Dobra. Dzień dobry.
Kocham cię.
Kto mówi przed państwem?
<laughs> Ty mówisz.
Dobra. Dzień dobry.
Kocham cię.
Przed państwem.
E, przed państwem tutaj najpierw kolega.
B, e, kurwa.
<laughs> Chyba że odwrotnie mi torebkę.
Dzień dobry, kocham cię.
Mhm.
Przed państwem bękarty stand-upu, czyli...
Nie, że fajnie będzie, chyba będzie przed pań... Albo może tam być, przed państwem Karol Modzelewski, ja mówię Lotek, czyli i razem Bękarty stand-up. Co ty na to?
Dobra. <clears throat> Spoko. Dzień dobry.
Kocham cię.
Przed państwem...
I ty mówisz Karol Modzelewski.
A tak, ale bękarty muszę najpierw paść.
Nie, później. Karol Modzelewski, Lotek, czyli Bękarty stand-upu razem mówimy.
Aha, dobra. Spoko.
<laughs> Kurwa.
Dobra, <clears throat> Dariusz pójdzie z górki. Dzień dobry.
Kocham cię.
Przed państwem bękarty stand-upu. No co?
Karol Modzelewski.
A.
Dobra.
Dobra. Dzień dobry.
Kocham cię.
Przed państwem Karol Modzelewski.
I Lotek, czyli Bękarty stand-upu.
Bękarty stand-upu. <laughs> Koniec żartów.
<laughs>
Jesteśmy tu po to, żeby zaprosić was na niezwykłą ceremonię, bo ceremonię rozdania węży, czyli nagród dla wątpliwie dyskusyjnie artystycznych filmów e, polskich.
Najchujowszych.
To są najchujowsze filmy. Szczerze powiedziawszy, y, idziemy tam, bo nam płacą, ale wolałbym y, zwabić bobra. Y, na, co lubią bobry?
Tam.
Tamy. No to zwabić bobra na Tamagotchi, że mam całą kolekcję Tamagotchi. Zabić bobra, zabić go metrówką, udawać, że to obce ciało, zabić bobra, udawać, że to obce ciało i na przykład namówić do zbliżenia Borysa Szyca. Jemu to jest tak wszystko jedno, jakiego bobra penetruje.
<laughs> A ja... A ja bym chciał pójść na taką mega pańską imprezę, że jakiś taki najchujowszy D J gra i wszyscy tacy wkręceni są w tę muzę. I tyle dragów, że zaraz padną służby specjalne i taką najbardziej naćpaną laskę wyrwać, zabrać ją na chatę i zaruchać ją na śmierć. Będę rano krzyczeć, kochanie, chyba cię zabiłem!
O!
<laughs> Dzięki.
<laughs> To są takie niuanse i nasze wizje.
Karol, który został święty.
No, będę święty od bobrów. Karol święty od bobrów. Patron bobrów.
Patron Bobrów. Karol Patron Bobrów.
<laughs> Nieważne, że brzmi dwuznacznie. I teraz uwaga, ciekawostka. Otóż w całej tej zapowiedzi ukryliśmy tytuły dziewięciu filmów, które w tym roku były nominowane do węży, czyli najgorszych e, polskich filmów.
No i jeden tytuł z zeszłorocznych nominacji.
Dokładnie. Osiem tegorocznych, jeden zeszłoroczny. Jeżeli chcecie zobaczyć, które z tych filmów już wiecie, być może wiecie, jeżeli chcecie zobaczyć, które były nominowane, zapraszamy na galę, która odbędzie się gdzie to będzie?
W Teatrze Imka yy, pierwszego kwietnia, ale nikt nam nie uwierzy, bo to jest Prima Aprilis, ale naprawdę, serio, pierwszego kwietnia.
Tak, które... Dokładnie. Imka, czyli nazwa teatru, pochodzi od inicjałów Tomasza Karolaka, który jest... E, co on tam założył to, czy jest właścicielem? Coś tam...
To jest Teatr Tomka Karolaka.
Dokładnie. <laughs> Tam będzie wieczorem, jeżeli są jeszcze miejscówki, wbijajcie, my tam będziemy, Bękarty Stand upu. Po...
Wystąpimy sobie, też pogadamy.
Pozdro.
Pozdro.
No dla mnie wpytę. No bez dubla.
No dla mnie też w porządku. <laughs>
<laughs> Włączyłem nagrywanie? <clears throat> Włączyłem. <laughs>